W tej części poznamy listy. W innych językach nazwalibyśmy je tablicami dynamicznymi. Lista może przechowywać wiele elementów. Najlepiej utwórzmy sobie listę, aby zobaczyć, o co dokładnie chodzi. Listę tworzymy, podając nazwę, na przykład w naszym przypadku będzie to lista, znak równości, otwieramy nawias kwadratowy i wypisujemy nasze elementy. U mnie będzie to tekst, więc zrobię to w cudzysłowie. Na przykład zrobimy listę super samochodów. Ferrari. Po każdym elemencie musi być przecinek. Kolejny element. Bugatti. Na przykład jeszcze Pagani. O, Pagani. I McLaren jeszcze. Ok. Utworzyliśmy naszą listę. I teraz, żeby wypisać jakiś element naszej listy, użyjemy naszej y, funkcji print, nawias, lista i w nawiasie kwadratowym wybieramy numer, zaczynając od zera, czyli Ferrari jest numerem zero, Bugatti jeden, Pagani jest dwójką i McLaren jest trójką. Więc lista jeden. Uruchomimy nasz program. Widzimy, że wypisało Bugatti. Zmieńmy tutaj na trzy. Powinno wypisać McLaren. O, jest OK. A co się stanie, jak zmienimy na cztery, którego nie ma? Widzimy, że wyskoczył nam błąd. Indeks jest poza obszarem, poza rangą, więc to nam nie zadziała. Dobrze, zmienimy sobie na zero. Jest OK, wypisał nam Ferrari. Hmm. Aby sprawdzić, jaką lista ma długość, wystarczy tutaj, jak zmienimy, użyjemy funkcji len od length, długość, i tu podamy nazwę listy. Lista. Możemy, widzimy, że ma cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, ale pamiętajmy, że zawsze liczymy od zera, czyli żeby wypisać ostatni element listy, można użyć lista, nawias kwadratowy, tutaj len od lista z dużej litery, lista minus jeden. I teraz wypiszę nam zawsze ostatni element, cokolwiek by to nie było. O, zepsułem coś. Mhm. No tak, zepsułem, bo to minus jeden powinno być w tym miejscu, a nie w nawiasie, tak. Nie można odjąć od listy jedynki, tylko od liczby. No widzimy, jest McLaren, a jeżeli tu dodamy jeszcze na przykład Audi, Widzimy, że Audi wtedy jest ostatnim, tak? Więc to się zawsze będzie teraz już. Mm, dobra. Aby w czasie e, już programu działania dodać na, na samym końcu jakiś nowy element, no to użyjemy wtedy e, funkcji metody append, która tutaj się nam wyświetla, widzimy na pierwszym miejscu. I tutaj podajemy nowy element. No, w tym przypadku dodamy sobie Lamborghini. I teraz wypiszmy, prawda, nasz ostatni element z naszej listy. I zobaczymy, co wyskoczy. Tak, za pierwszym razem było Audi, bo było na końcu, ale już za drugim razem na samym końcu jest Lamborghini. Dobra, to dodawanie na koniec mamy. Teraz tak, wypisywanie e, przedziałów. Na przykład chcemy wypisać nasze środkowe e, trzy samochody, czyli to jest jedynka, dwójka, trójka. Aby je wypisać, użyjmy znowu print, lista, otwieramy nawias i teraz tak. Piszemy pierwszy element, dwukropek i ostatni element. Chyba się nie pomyliłem, na pewno nie. <laughs> I damy wypisz, znaczy uruchom. Wpisał nam dwa, Bugatti, Pagani, tak, bo on wypisuje do trójki, więc tutaj musimy dać po prostu czwórkę, bo on kończy na, na trójce. Mhm. I teraz powinno być już ok. Tak, wypisało nam tak, jeden, dwa, trzy, cztery, ok. Mhm. Dobra, i teraz jeszcze zajmiemy się usuwaniem elementów z listy. Możemy usunąć na dwa sposoby, podając numer elementu, czyli zero, jeden, dwa, trzy i cztery, bądź wpisując nasz element, który nie wiemy jaki ma numer, ale wiemy, że jest taki element typu Pagani i chcemy go usunąć. Więc e, zróbmy sobie tak, żeby nam wypisywało na sam koniec, znaczy przed i po długość. Print len lista. Teraz usuniemy sobie jeden element. Lista del no, jeden, na przykład żeby usunął nam pierwszy. Tak, tylko że tu jest, widzę, że jest dużo różnicy z tą z dwójką.
Item jeden. I znowu wypiszmy sobie długość. Nie wiem, czy to zadziała. Powinno. Tak, widzimy, że była lista miała długość sześć, a teraz ma pięć. Coś mi się to popsuło, ta lista jakoś za długa się chyba. A nie, dobrze, jejku, bo to przecież Lamborghini jeszcze jest dodane. Tak, okej. Dobra, wszystko się zgadza. Jeszcze się dodało <clears throat> Lamborghini, dlatego ma sześć. Usuniemy numer jeden, czyli powinno się usunąć Bugatti. Tak, żeby jeszcze to sprawdzić. Print e, lista jeden. Powinno być Bugatti, a wyskoczy nam Pagani. Tak, dobrze pamiętam. Tak. Widzimy, że za pierwszym razem było to tutaj Bugatti pod jedynką, teraz już tego Bugatti nie ma. A drugim sposobem na usunięcie jest funkcja remove. Remove. Tak, tu damy. Widzimy. Tutaj i teraz spróbujmy, Bugatti nam wróci. Znaczy spróbujemy usunąć Bugatti tak. Bugatti. O. I teraz uruchomimy program i widzimy, że znowu jest Pagani. A teraz jeżeli usuniemy Pagani, widzimy, że wypisał nam Bugatti, a lista i tak jest krótsza. Dobra, w następnej części wrócimy jeszcze do stringów, którymi zajmiemy się trochę bardziej.